Siema, dzisiaj dwa słowa o latarce Streamlight T L R siedem A. Dostaliśmy ją od Jacka ze Specbrands i generalnie jest zajebista. O co chodzi, dlaczego jest taka fajna? Malutka latareczka o mocy pięciuset lumenów, pięć tysięcy kelwinów, świecąca na dystansie około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu metrów. Sprawdzimy sobie to oczywiście na strzelnicy. Żywotność baterii półtorej godziny, jakaś tam wodoodporność, wykonana z aluminium, standard. <clears throat> Ładowana, ładowana, zasilana baterią C R sto dwadzieścia trzy od przodu, co jest fajne, bo możemy sobie wymienić bateryjkę w trakcie pracy, nie musimy latarki zdejmować z broni. Wkładamy ją sobie tutaj, C R K, pach. To jest fajne, patent wyłączania. Tutaj wystarczy ją delikatnie przekręcić i w tym momencie nie ma możliwości włączenia latarki, jeżeli ją przewozimy w torbie, w plecaku, jest zabezpieczona. To, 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 co zyskuje na szczególną uwagę, to jest kwestia włącznika. T L R siedem w odróżnieniu, T L R siedem A w odróżnieniu od T L R siedem różni się włącznikiem. Tutaj mamy dla porównania ósemkę, czyli latarkę wyposażoną w laser, laserowy wskaźnik celu. Natomiast to nie ma znaczenia, istotny jest włącznik. Takie włączniki były w T L R-kach na początku, czyli wymagały naciśnięcia z boku. Tutaj. To był dramat. Żeby to podłączyć do broni, żeby pracować na tym przy broni, to nie było wygodne. Wszelkiego rodzaju włączniki z boku wymagały zmiany chwytu, a to nie jest wygodne do pracy. Fajna latarka, dobrze działa, dobre parametry, natomiast włącznik był mankamentem. To, co zrobili w generacji A, czy to siedem A, czy osiem A, to jest zastosowanie włącznika. Włącznik działa w ten sposób, że możemy go sobie nacisnąć. Jedno kliknięcie powoduje włączenie. Dłuższe przytrzymanie powoduje, że wtedy, kiedy mamy docisk, wtedy jest włączona, kiedy puszczamy, wyłączamy. Proste. Latarka jest montowana do broni na szynę przez dokręcenie jej tutaj odpowiednią śrubą. Ale, co jest ważne, w zestawie otrzymujemy jeszcze plastikowe elementy, które służą do blokowania na szynie broni w tym miejscu. One są ładnie opisane. W zależności od tego, jaką mamy broń i co chcemy zamontować, podany jest parametr, yy, który montaż chcemy, który montaż powinniśmy zastosować. W moim wypadku to będzie Glock yy, piątej generacji, czyli rozwiązanie dziewiętnaście trzynaście jeden. Wykręcam śrubę, wkładam ten element.
Ponownie śrubę. Montujemy sobie to w ten sposób na pistolecie. Yy, dokręcamy śrubokrętem śrubkę. Pach, w tym momencie mamy gotowe rozwiązanie. I teraz co ważne, przy standardowym naszym chwycie wystarczy opuścić kciuk. Działa to zarówno na prawą rękę, jak i na lewą rękę. Czyli nie potrzebujemy modyfikować w żaden sposób naszego chwytu, a latarka będzie włączana bardzo blisko, bardzo blisko kciuka. W zależności od tego, jakie kto ma potrzeby, są dwa włączniki, jeden niższy, jeden niższy, drugi wyższy. Jeszcze jedna ważna rzecz, sprawdzimy, czy pasuje do naszej kabury. Oczywiście, że pasuje. Stary, sprawdzony Safariland sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery D O, e, teoretycznie dedykowany do X trzysta. T L R K pasuje. Bum.